Hallo! Dziś będzie o dwóch słówkach, o möchten i wollen. To dlatego, że zauważyłem, że wielu popełnia tutaj błąd, chcąc mówić właśnie o przeszłości i przyszłości. Na przykład w zdaniu chciałem ci coś powiedzieć albo chciałbym ci coś powiedzieć. I tutaj nie zawsze właściwie niektórzy stosują te czasowniki. I to już słyszę od dłuższego czasu, dlatego postanowiłem się tym zająć, chociaż wydaje się to właściwie bardzo proste. A niektórzy i tak mają z tym problem. Dlatego dzisiaj konkretne dwa przykłady. Czyli chciałbym ci coś powiedzieć, to byłoby ich möchte dir etwas sagen, czyli chciałbym ci coś powiedzieć. Ich möchte dir etwas sagen. Natomiast chciałem ci coś powiedzieć, to byłoby ich wollte dir etwas sagen, czyli chciałem ci coś powiedzieć. Zauważyłem, że wielu używa to möchten w przeszłości, chcąc powiedzieć, że chciałem, ale möchten nie da się użyć w przeszłości, dlatego że dotyczy to bardziej przyszłości i tego trybu przypuszczającego, czyli chciałbym ci coś powiedzieć. Dlatego möchten używamy tylko na przyszłość, że tak powiem, a ich wollte w kontekście przeszłości, czyli chciałem ci coś powiedzieć. Ich wollte dir etwas sagen. Ja, das ist alles für heute. Ich wollte nur das sagen. Chciałem tylko to powiedzieć. Tschüss, macht's gut.